Ja też nie tylko tu się bujam, bo przemierzyłem dziejów szmat. W Londynie stryja mam, w Bonn - wuja, w Paryżu - szwagra. Wielki świat. Wszędzie mi sprzyja prosperity i mam tam swoje wielkie żniwo. I byłem nawet na Haiti. Bałkany? Irak? Małe piwo. Beze mnie Bush to tylko ściema. Obama? Ledwie młody wilk. Ja ustrzeliłem Bin Ladena, a nie ten sołdat z Navy Seals. Żaden tam nie był taki twardziel jak ja. Tak, twardziel i okrutnik. Ba, Jungingena pod Grunwaldem też ja zamknąłem do drewutni.
Ja jestem macho. Ja jestem macho. Macho. Ja jestem macho. Macho. I nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho. I nie kobiety mi wybaczą. Nie płaczą, jestem macho. I nie kobiety mi wybaczą. Ja jestem macho.